Dzień dobry, witam Państwa na wakacyjnym turnieju siatkówki plażowej Kije dwa tysiące dwadzieścia. Kochani, spotykamy się na kolejnej edycji tego wspaniałego turnieju. Przypomnę, to już siódme spotkanie, także tylko pozostaje się cieszyć. W zeszłym roku wydarzyła się taka fantastyczna rzecz, mianowicie po raz pierwszy w ogóle w kijskim turnieju pojawiła się kategoria mikst. I w tym roku tą tradycję, że tak powiem, kontynuujemy. Znalazły się cztery chętne drużyny, dlatego spotykamy się w dniu dzisiejszym, więc dzisiaj kategoria mikstów. E, jutro e, również gramy, spotykamy się. E, pozwólcie Państwo, że e, e, wspomnę tylko, że organizatorami tego przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie Rozwoju Gminy Kije i Samorządowa Instytucja Kultury Kasztelania. Patronat honorowy, jak zawsze nad imprezami wszelakimi, wójt gminy Kije Tomasz Socha. E, nie mógł dzisiaj podjechać, ale pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Szanowni Państwo, aspekty wszelkiego rodzaju techniczne, radna gminy Kije pani Monika Pawlikowska. Pani Monika Pawlikowska też tutaj troszkę rolę sędziego dzisiaj przejmie, więc będzie koordynowała te wszystkie sprawy, tak jak powiedziałem, techniczne. Najważniejsi są jednak zawodnicy, bo gdyby nie wy, to byśmy się dzisiaj nie spotkali, także witam Was gorąco i myślę, brawa dla Was przede wszystkim, bo to, bo to zabawa dla Was. E, pozwolę sobie przywitać i odczytać nazwy drużyn. Otóż mamy drużynę Lipniko w składzie Roman Sater, Martyna Sater. Witam Państwa. E, mamy również duet o jakże fantastycznej nazwie Fiołeczki w składzie Michał Fiałkowski, Julia Kudła. Witam Was. I mamy dwie ekipy z Włoszczowic. Roboczo nazwałem Was, kochani, Włoszczowice jeden w składzie Eliza Starula i Szczepan Wrona. Witam serdecznie. I moi drodzy, druga ekipa z Włoszczowic, Włoszczowice dwa w składzie Iza Wójcik, Dawid Usnarski. Witam również serdecznie. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, niech zwycięży oczywiście najlepszy, spokojnej, udanej zabawy i grajcie przede wszystkim bezpiecznie, nie spinamy się, pamiętajcie, to jest przede wszystkim e, zabawa. Już aspekty techniczne, losowanie tutaj i, i, i w jaki sposób gramy pozostawiam e, to już dla pani Moniki Pawlikowskiej. Także myślę, że zaczynamy.
Tak jest, tak, dzięki. Losujemy? Czy najpierw, e, najpierw zobaczymy, jak e, z przepisami robimy, tak? Czyli co, do dwóch wygranych, e, gramy do dwudziestu jeden, do dwudziestu jeden, tiebreak do piętnastu.
Do dwudziestu jeden, tiebreak, tiebreak do piętnastu. I po dziesięciu mamy zmianę, no to mówię, no i słońce, i wiatr.
Tak jest, miejsc. Dokładnie. To losujemy. Proszę bardzo. Może kobiety poproszę.
In your mind.
It's summer somewhere, let your hair hang down. Put on your cutoffs, go out on the town. When the weather is warm and the nights are long, it's summer somewhere, I'm already gone. The spinning Ferris wheel, the boardwalk lights. Come on, baby, hold on tight. Take off your coat, someday you'll find it's summer somewhere in your mind. Summer, somewhere, it's summer, somewhere, summer, somewhere. It's summer somewhere, crack open the rosé. To be honest, I like it better than champagne. When the weather is warm and the days are long, it's summer somewhere, I'm already gone. It's summer somewhere, they're bathing in the sun, tossed their suits on the towels and started to run. When the sand is hot and the waves are right, it's summer somewhere, I'm leaving tonight. Spinning Ferris wheel, the boardwalk lights. Come on, baby, hold on tight. Take off your coat, someday you'll find it's summer somewhere in your mind.
It's summer somewhere, let your hair hang down. Put on your cutoffs, go out on the town. When the weather is warm and the nights are long, it's summer somewhere, I'm already gone. The spinning Ferris wheel, the boardwalk lights. Come on, baby, hold on tight. Take off your coat, someday you'll find it's summer somewhere in your mind. Summer, somewhere, it's summer, somewhere, summer, somewhere. It's summer somewhere, crack open the rosé. To be honest, I like it better than champagne.
Dobra, kochani, czas podsumować wakacu-, wakacyjny turniej siatkówki plażowej Kije dwa tysiące dwadzieścia. Przypominam, dzisiaj była kategoria mikstów. Były cztery chętne drużyny. W ogóle brawa dla Was. Jeszcze raz. E, no i słuchajcie, czas, e, rozstrzygnąć, że tak powiem, tą kategorię mikstów. E, czwarte miejsce w tejże kategorii zajęła drużyna Fiołeczki w składzie Michał Fiałkowski i Julia Kudła. Brawa dla Was. Niestety, wiecie, jak to mówią, najgorsze jest właśnie to miejsce czwarte, bo niby blisko, a poza podium.
Ale walka była.
Tak, ale walka była, dlatego brawa dostali. E, czas na trzecie miejsce. Trzecie miejsce w kategorii mikstów zajęła drużyna pod roboczą nazwą Włoszczowice jeden w składzie Eliza Starula i Szczepan Wrona. Zapraszam do nas, brawa.
Tak.
Gratulujemy, pamiątkowy puchar.
Drugie miejsce, moi drodzy, w kategorii mikstów. Druga ekipa z Włoszczowic, robocza nazwa Włoszczowice dwa, w składzie Iza Wójcik, Dawid Usnarski. Zapraszam. Gratulujemy, pamiątkowy puchar.
Dziękuję, dziękuję.
No i wiecie, jak to jest, w każdych zawodach niestety zwycięzca może być tylko jeden. W tym wypadku jest to, widzę, zwycięstwo rodzinne, ojciec z córką, robocza nazwa drużyny Lipniko w składzie Martyna Sater, Roman Sater. Brawa, gratulacje, pierwsze miejsce. Gratulujemy.
Dziękuję.
Oprócz pucharu pamiątkowe fanty. Podzielcie się, czy ojciec bierze niebieską, czy czarną.
Dziękuję bardzo.
Także gratulujemy, gratuluję Wam przede wszystkim chęci udziału w takich sportowych inicjatywach, gratuluję zabawy, zdrowej sportowej rywalizacji. Zapraszam na jutro, bo jutra, jutro druga część naszego wakacyjnego turnieju siatkówki plażowej. Jutro już męskie składy nieco bardziej liczne, także myślę, że i również nam pogoda dopisze i będzie dobra zabawa. Jeszcze raz wielkie dzięki.
A my w imieniu zawodników dziękujemy organizatorom za wspaniałą zabawę.
Bra- Bardzo nam miło. Ja tutaj jeszcze poproszę, uciekła mi pani Monika
Tak.
Brawa dla organizatorów.
Pawlikowska, ale ona się tu powinna pokazać w kadr. Brawa również dla pani Moniki, naszej radnej gminy Kije, pani Moniki Pawlikowskiej, która nam dzisiaj pomagała technicznie, organizacyjnie. Nie ma dzisiaj, ale z różnych powodów rodzinnych, osobistych nie mógł Sylwester Fiuk do nas dotrzeć, ale tak naprawdę takie zaplecze logistyczne to zawsze jest Sylwek, on pomagał pisać regulamin, także pozdrawiamy go w tym miejscu. Brawa również dla niego, obiecał, że pojawi się jutro. Także wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro, wracajcie bezpiecznie.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Do jutra.